I nie wiem, czy będą w stanie rozwikłać ten problem. Tutejsi ludzie żyją bardzo krótko. Niestety bardzo trują się taką wodą. Oni z tym dostępem do wody mają trochę problem na własne życzenie. Witam Was Beata Makowska, ginekolog z 30-letnim stażem, fascynatka zdrowego stylu życia i podróżniczka. Dzisiaj zapraszam na Madagaskar. Opowiem Wam o czymś tak prostym jak woda, bo kiedy wybierałam się na Madagaskar, kilka tygodni wcześniej była tutaj polska celebrytka i wszczęła straszny alarm, że tutaj są olbrzymie niedobory wody i ludzie muszą kilometry chodzić po to, żeby zdobyć wodę. No więc ja się przeraziłam, zabrałam mnóstwo pojemników na wodę, różnych termosów, pojemników plastikowych. Stwierdziłam, że jak będzie dostęp do tej pitnej wody, bo podobno miał być w takich dużych pojemnikach kilkulitrowych i to taka reglamentacja w hotelach miała być, że to miała być woda i do picia, i do higieny, no że będę tą wodę w dalszą podróż zabierała do tych pojemników. I co się okazuje? Wodę do mycia mamy bez reglamentacji w każdym hotelu, a byliśmy w różnych hotelach, bo to są i hotele ekskluzywne, i domki malutkie, i takie w stylu kolonialnym. Wszędzie wody było bez ograniczeń. W każdym sklepie można kupić po prostu wodę butelkowaną do picia. Natomiast my teraz jesteśmy w porze deszczowej, właściwie końcówka pory deszczowej. Jak pada deszcz, to po prostu jest ściana wody. Ulicami zaczynają płynąć potoki wody. W momencie, kiedy deszcz przestaje padać, to tubylcy zaczynają wodę z kraników swoich wylewać puszkami po jakichś konserwach. Chodzą na boso lub w klapkach, więc z butami nie ma problemu. My, turyści, jak nas raz dopadła taka ulewa, to niestety, ale suszyliśmy nasze ekskluzywne buty przez 2 dni. A jeżeli chodzi o dostęp wody dla tutejszych mieszkańców, to oni z tym dostępem do wody mają trochę problem na własne życzenie. Według ich wierzeń nie powinno się budować domów blisko źródła wody, czy źródełka, czy rzeki, dlatego że przy tej wodzie mogą być złe duchy. Z jednej strony dobrze, bo jeżeli rzeka wylewa, no to nie mają problemów z zalewaniem domostw, a z drugiej strony muszą jakiś kawałek przejść do wody. Na wsiach niestety nie ma bieżącej wody. Takie rury z wodą są w niewielu miejscach. Nie ma też studni, więc po prostu trzeba iść do rzeki. Noszą tą wodę w takich charakterystycznych żółtych kanistrach i rzeczywiście czasami to są kilometry. Rzeki służą do różnych celów. Ludzie się w nich kąpią, pobierają wodę do picia, ale również piorą. I to pranie to jest taki wielki rytuał. W związku z tym, że oni są biedni, to bardzo możliwe, że mają dwie zmiany garderoby. Jedna się pierze i suszy, a drugą noszą. Są specjalne osoby, które zajmują się zawodowo praniem, ale niedziela to jest taki dzień, gdzie wszyscy piorą. I takie moje przemyślenie. W związku z tym, że woda w takich butelkach w momencie, kiedy się nagrzeje na słońcu, staje się trucizną. Tam mnóstwo trujących substancji przechodzi z plastiku do wody. Właściwie nie powinniśmy w ogóle takiej wody w butelkach plastikowych pić. My pijemy, kiedy wyjeżdżamy, natomiast w normalnym, codziennym życiu staramy się nie pić wody butelkowanej. Tutaj, jeżeli tubylcy przenoszą wodę właśnie w tych plastikowych kanistrach, a ten plastik to ja nie wiem, czy jest przeznaczony do celów spożywczych, niestety bardzo trują się taką wodą. Tutejsi ludzie żyją bardzo krótko. 60-latkowie to jest kilka procent tutejszego społeczeństwa. Jeżeli chodzi o wodę, to w porze deszczowej jest jej mnóstwo. Płyną strumienie w każdym miejscu. Wszystkie pola ryżowe są pełne wody. Natomiast w porze suchej prawdopodobnie rzeczywiście tej wody nie ma. No ale przyganiał kocioł garnkowi. W Polsce, pomimo że mamy mnóstwo wody, mamy deficyt tej wody, dlatego że nie mamy zbiorników retencyjnych, niszczymy takie naturalne miejsca, gdzie się ta woda może zbierać, czyli jakieś bagna. I tutaj tak samo o budowaniu zbiorników retencyjnych to można zapomnieć, bo na to są pieniądze potrzebne. Natomiast te naturalne rezerwuary wody po prostu zostały zniszczone, bo fantastycznym rezerwuarem wody jest las. Las deszczowy, który mam za sobą, to jest naturalny las deszczowy i on zatrzymuje wodę. Natomiast ten las jest przez tubylców wycinany i zamieniane są grunty na pola uprawne. To też na własne życzenie tubylcy mają, że tej wody jest coraz mniej. Są tu rośliny, które potrafią tak gromadzić wodę, że w momencie, kiedy jest pora sucha, człowiek może skorzystać z ich zasobów. Jest to drzewo pielgrzyma, które w swoich zagłębieniach liści gromadzi wodę i po prostu człowiek, jeżeli potrzebuje, to może skorzystać z tej wody. Ale są też baobaby, które w swoim pniu potrafią zgromadzić w czasie pory deszczowej kilkaset tysięcy litrów wody. Mądry człowiek jest w stanie wykorzystać tą wodę, czyli troszeczkę sobie uszczknąć, natomiast człowiek, który nie ma wyobraźni, spuści z tego baobaba całą wodę i niestety baobab zginie, czyli w następnym roku już nie będzie tego rezerwuaru wody.
My jako turyści nie mamy żadnego problemu z wodą na Madagaskarze, natomiast tubylcy jak najbardziej. Nie wiem, czy za kilka pokoleń po prostu ta ziemia nie stanie się taka jałowa, że nie będzie się nadawała w ogóle do życia, więc my turyści korzystajmy z tego, że jeszcze da się ją zwiedzić. Jeżeli Wam się podoba to, co mówię, lajkujcie, obserwujcie mnie, a dzisiaj dziękuję za wysłuchanie tego odcinka.